O. O, ale kurwa. Pa, już niedługo, ale ile tego jest w tym roku? Bez pryskania i nie widać, chociaż nie, tutaj coś na liściu. E! Delikatnie widać, ale poza tym może gdzieś tam delikatnie po niektórych listkach, ale mało tego. A owoców, człowieku, kurwa, zobacz to, człowieku. Look at this peach. Look at this peach, man. A blend of peach, we gonna eat peach all the winter, man. <coughs> Dobra, koszonko było. Tutaj przytrymować troszkę gałązki, żeby oko widziało ładnie. <coughs> He? To nie przeszkadzaj. Tyle razy wam mówiłem, kurwa. Nie przeszkadzajcie. Jakbyście nie przeszkadzali, to żeby mnie to dawno, kurwa, nie było. <clears throat> I by wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Nie, kurwa. Full control bierze, kurwa, ten. <clears throat> Emocje nad nimi się, się tam biorą. Nad full kontrolami kontrolę biorą emocje, rozumiesz? Nie mogą przeżyć tego. Nie mogą sobie odpuścić, muszą, kurwa, musi się wpierdolić, wiesz, zazdro i muszą jechać, a później, kurwa, w kółko, w koło Macieju. Mówię, spierdalaj stąd, ja chcę spierdalać, a oni za nie, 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 nie. I chuj. Hula. Co nie zdążyłem zamknąć? O kupa.
Wiecie, co by się przydało? Farba biała, ale mat. Cześć. Farba biała mat. W dzień. W dzień. Yy... Chodzi o to, że bym sobie pomalował pnie, nie? To w dzień nie byłoby takiego kontrastu i by się skupiał, łapałby tak jakby yy, kontrast na tle, tym co jest białe za tym. <clears throat> I bardziej się tam ostrość łapał. A w noc to taki szary może bardziej mat, kurwa. A w noc mat nie pozwalałby odbijać na tyle światła, żeby znowu nie pozwalać widzieć temu, co jest z tyłu. A taki szary chyba byłby lepszy. Cześć, o co chodzi. Nie, nie cześć, o co chodzi. <clears throat> Zaraz spróbuję wyjaśnić. <clears throat> O, sernina. Na przykładzie ręki to będzie dobre, chociaż kurwa, przydałoby się jakieś drzewo. Pojedyncze drzewo na jasnym tle.
A? Kurwa, nie ma bardzo. Ale powinno się mimo wszystko udać. Jeśli się skupię na tle, znaczy się na tym tym, to teraz w momencie tutaj, nie? Ma taką jasność, a nie inną. A jeśli odwróciłbym, bardziej się zbliżył, podbiłoby trochę kontrast. Na zasadzie, o, masz teraz, nie? Masz, rozjaśnia. Nie widać tego, kurwa. O to mi chodzi, nie? Rozjaśnia, ściemnia. Rozjaśnia, ściemnia. I teraz jeśli na jasnym tle walnę coś ciemnego, o, to rozjaśniło tło, nie? Delikatnie. Jak zabiorę, mało światła. Jest coś jasnego, tło się powinno ściemnić. Zabiorę, ale rozjaśniło się, nie? Powinno się rozjaśnić. Ja bym dał coś jasnego, tylko że to jest za ciemno. Jestem za ciemny. Gdybym dał coś bardzo jasnego, białego, a nie mam nic takiego, to by rozjaśniło tło, żeby oddać ładnie kolor tego punktu, nie? Tak, którym jest ręka w tym momencie. A gdy zabiorę, dostosowuję jasność wtedy do tła. Tylko mówię, nie mam nic takiego. Frajer, dawaj ogon. O, czekaj, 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 czekaj. Pokaż tę naklejkę, ona jest biała przecież. Może na tym się uda. Tak średnio biała jest, ale biała. Jeśli mamy tu takie, a nie inne, daj więcej światła. Nie chcę. Ale powinno być coś takiego. Się powinno zjaśnić. Za ciemno jeszcze jest. Mało światła odbija. Z czego ja właśnie białe biorę? O to mi chodzi, że białe nie powinno ściemniać. Cholera jasna. Nie mogę tego ująć. Do ciemnych obiektów powinno rozjaśniać tło, żeby lepiej ująć to, nie? O, tak, dokładnie. I w tym momencie, jeśli jest tło za drzewem, to to, to, to tło jest, powinno być za bardzo rozjaśnione.
I wtedy są obiekty jakieś pewnie widoczne. W momencie jak były jaśniejsze. Jak to zrobić, kurwa? Freja, powiedz mi, jak to zrobić, bo nie wiem. Nie mogę tego ująć, ale widać, że jest ogólnie rozmyte, bo brak, brak tego, brak fokusa tam z tyłu na tym. I to czarne tło, które jest teraz czarne, nie jest już czarne, on się robi szarawe takie. To też ma na to wpływ. Zasadniczo. Ale on poza ostrością tak samo podbija jasność. W momencie jak dajesz czarne tło, czarny obiekt na białym tle, to on podbija jasność, żeby się skupić na tym obiekcie, nie? A zabierasz, wszędzie las, kurwa. A zabierasz i wtedy on dostosowuje sobie jasność do tła. I ostrość przede wszystkim. Po czasku jesteś? Nie bądź po czasku. Poczekaj, Freja. Stój, spróbuję to na zoomie może zrobić, niech się uda. Zapowiedź ostrość może, co gościu? Nie? Będzie daje jakiś obiekt, na którym on się skupi i się robi. A gdyby nie miał wyraźnych krawędzi na jakimś jasnym obiekcie, to wtedy by nie łapał ostrości. Tylko że tu mam jeszcze przecież fokusa laserowego, to też tego nie zrobi, widzisz. Kolejna sprawa. Bo on fizycznie się skupia na punkcie. Trzeba by zrobić inny patent. Trzeba by wziąć... Yy, yy, yy. Cześć, stój. O, nie. Teraz dla przykładu obiekt taki. On se ściemnia dla poprawy jakości obrazu. Na rozjaśnionym widzisz pasek, na ściemnionym widzisz oto jakiś rowek. Ale dla tła, o, tak będzie najlepiej. Tło już jest kurwa rozjebane, nie? I tak samo tam, jakbym sobie przed kamerą zrobił drzewa w jaśniejszym kolorze, jakąś jasną farbą, to bym wtedy nie miał przebitki bieli na tle. Przebitki gamy. Tak naprawdę.
Starota ci tak wyszła? E. A ten znowu to samo. Nie będzie mu się po włościach kręcił żaden ściepak. Gdzie ty masz kurwa włości, gościu? <clears throat> Taka mętna ta woda i na górze dużo syfu się zebrało. Gdzieś miałem sitko, może by sitkiem przebrał. Jak to się nazywało? Przetak? Takie okrągłe sitko. Mam jeszcze? Było, a czy mam? Jest, o. Ma jeszcze sitko? Ma. O.
Bye bye.